Już mam z tej strony Olek, a dzisiaj zagramy sobie z Fortnite'a odcinek pierwszy. Dzisiaj nasz oczywiście cel to zdobycie koronki. Będę grał, aż mi się nie uda. Oj, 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 mam kabel. Oj, już, dobra. I gramy oczywiście, ja nie lubię OG sezonu, nie wiem czemu. Więc zagram sobie oczywiście rozdział szósty. No jak mówiłem, dzisiaj zdobywamy koroneczkę. Albo sobie jeszcze mogę zmienić skina. Nie, to w następnej grze. Ale ten plecak jest dobry. Mi się ten plecak bardzo podoba. Ej, dlaczego ten banan ma mózg w jajeczkach? <laughs> Dobra, jestem Snoop. W ostatnich dwóch grach nawiązałem ze Snoop Dogami takimi samymi sojusz, że po prostu podjeżdżam pod nich, obok nich, robię tak, o tak i po prostu mam jeszcze taką emotkę. Przybij, przybij, przybij żółwika. Nie? A może ty przybijesz żółwa? No przybij żółwika. Nie? Nie. To ty. Tak. No przybij żółwa. Nie? Nie, to nie. Dobra, lecimy oczywiście tu. Wy tu nie lećcie. Tak. Jak będziecie ze mną grać, to tu nie lećcie. Możecie sobie latać gdzie chcecie, ale nie tutaj. W ogóle taki śnieg jest super, że jest śnieg. Kocham śnieg. Znaczy nie jest jego dużo, dużo u mnie, bo jestem w Warszawie, a nie w górach. Ale nawet jest dużo śnieg. Nawet jest śnieg. Ale liczy się to, że jest śnieg. Dobra. Okej, widzę typa. Co on tak szybko? Nie, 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 nie. O, już myślałem. Będę musiał pokonać typula. Typa. To lecimy. Szybko, szybko, szybko. Znaczy jakoś mam dziwnie dzisiaj grypkę taką małą. To, przepraszam widzowie, ale grypka chyba mało do mnie dojechała. <clears throat> Okej, okej. Może byśmy się tak troszkę jeszcze uleczyli, zanim do niego tam pójdziemy. Dobra. I dobra. Jest, leży. O, dużo złota. 15. Fajnie. Oczywiście to jest na drugim kanale, bo teraz widzicie akurat na nowym telefonie i jakby tamten kanał mi się nie przerzucił na ten telefon i tak, no wiecie, no. Lipa mała. Nie, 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 proszę. Dobra. Jest tu typ, typ. Szybko, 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 szybko. Dobra. Dobra, chyba mnie nie. Nie wie o mnie. Dobra. O! Nie wie o mnie! Tak! Jezus, jeszcze miał katanę, o człowieku. Ale to był Snoop Dogg. Kurde. Jeszcze miał ten sam plecak. Kurde. Jakbym się z nim zaprzyjaźnił. Szkoda, no. I co on tu otwiera? Co on robi? Się zastanawiam, co on tu robi. Ej, dobra, trzeba to sprawdzić później, co on tu robi. Może ja nie widziałam, albo ja mam halucynacje. Wy chyba wszystko słyszycie tam, bo wy jesteście na słuchawkach. Znaczy, że macie jakby jesteście postawieni. Trzyma was słuchawki. 10, 26, 23, 26, 100, 33. Ej, dobra, szukamy Snoop Dogga. Uga, buga, he. Dobra, nie, lecę tu. Nie. O tu. Magiczne mchły. Teraz. Aha. Lecą trzy osoby. <laughs> I jeszcze te rekinki. Nie, mi się podobają te rekinki. Nie, no mi się podobają. Mój brat kupił. Bo to jego ogólnie konto, ale nie ma go dzisiaj to. Nie ma go teraz to. No, co jest? Jak oni wysoko tak są? O, jest katana, jest katana, jest katana.
Z katany, z katany. Z kataną to ich mogę pokonać. Ja nie lubię katan ogólnie, bo wszyscy umieją korzystać oprócz mnie. To taka mała ciekawostka, że ja nie umiem sobie. O, wezmę od razu tego duszka. To od razu safe se otworzę. A tu jeszcze są dwie skrzyneczki. Na spokojnie trzeba, na spokojnie. Dobra. Dobra. Wezmę pompę jeszcze tylko. I wezmę jeszcze to. Ej, gdzie jest duszek jakiś? Duszek, duszek, duszek. Ej, czekaj. Gdzie są duszki? Tu jest. Dar wiatru. Chodź tu. No nie uciekaj. No nie, jeszcze się napiłem. No i oczywiście jak normalny youtuber subskrybujcie kanał, bo dobijamy, musimy dobić 50 subskrypcji, żeby zrobić jakiegoś live'a oczywiście. I subskrybujcie drugi kanał, ten pierwszy, Majlutek Ty. O, o, o. Chyba zobaczymy typów. Jest tu. Ha? Ucieka. Ale gdzie jest ten do safe typ? Co? No kurde, no ja mówię, że nie umiem. Ja nie umiem w ogóle tych katan używać. Poczekajcie, chyba wam mogę podgłosić. Żeby nie było też za głośno u was, żebyście też mnie słyszeli. <laughs> Niecodzienny widok. Ja dzisiaj w ogóle wstałem o godzinie 13:45. Czyli jakieś godzinkę 15 temu. Więc jeszcze. Dobra, już by leżał.
Atak! W tej jednej grze, pierwszej, gdy spotkałem Snoop Dogga i się z nim zaprzyjaźniłem, to on potem wygrał tą grę, więc chociaż tyle. Więc może jeszcze raz przypomnę, łapkujcie, subskrybujcie, z dzwoneczkiem oczywiście. Pierwszy i drugi kanał, na którym jesteście teraz i poprzedni. Tam już nic nie będę wrzucać, ale przydając się zawsze subskrypcję. Was to nic nie kosztuje, a ja będę ucieszony, bo za miesiąc mam urodziny. To możecie mi sprawić prezent, dobijając tam 300 subskrypcji. No i co, ja już nie przedłużam, gramy, gramy. Dobra. Dobra, ale gdzie jest ten... Bo raz go spotkałem. <clears throat> To chyba nie tutaj nawet jest. Tu jest ten safe cały. Jak pamiętam. O, Snoop Dogg, czekaj. Ej, no nie, no. No chciałem się zaprzyjaźnić, no. Dobra, nie. Drugi cel od... Nie, ja już nie chcę tej wygranej. Ej, co jest? Nie wiedziałem o tym. Ja nie chcę dzisiejszej wygranej. Ja chcę w tym odcinku zaprzyjaźnić się z Snoop Doggiem i wygrać, oddać mu ten wina. To jest cel. Czekajcie, tylko wezmę gumę. Ech. Ale że w ogóle miałem takiego farta, że spotkałem dwóch Snoop Doggów i się zaprzyjaźniliśmy. W dwóch grach. Bo teraz to znaleźć osoby, które chcą jakby, wiem, że za to można dostać bana, ale dla mnie to tam.
No ale mi to tam... Tylko mnie nie zgłaszajcie oczywiście. A i raczej będzie nowa seria, co nie? Gdzie będę po prostu sobie grał. Myślę, albo nie. Jeszcze wymyślę nową serię, która będzie dzisiaj. Myślę, że jutro na kanale będzie. A i dzisiaj jeszcze zagram na poprzednim live, na live na tamtym kanale. Możecie go dobrze znać, Mroźny Misiaczek. Dzisiaj zagramy to może jeszcze na odcinku. Wrzucę jeszcze jeden. Znaczy jeszcze nie wiem, kiedy wrzucę ten odcinek. Jak się uda dobrze, no to nie wiem, tak dzisiaj jeszcze o godzinie 16, 15. 16, 17. Że wejdzie odcinek. Jak wy to oglądacie, chociaż że wątpię, żeby ktoś oglądał, ale nieważne. No to... A to możecie oczywiście zostawić subeczka oczywiście też. Kurde, ja już za dobrze, za bardzo gadam jak youtuber. Zostawcie suba! Zostawcie suba! <laughs> Też mi to przeszkadza, widzowie. Dobra. Jeden cukierki. Ja lubię cukierki. Kocham cukierki. Znaczy, moja ulubiona ogólnie potrawa to już mówiłem chyba na live, że tam pizza. Leży? Tu idzie. Ej, dobrego ma aima. Ej, nie tak dobrego, żeby mnie zabić. Ej, ale gdzie jest ten safe? Kurde. Bo ja nie pamiętam. Raz znalazłem safe i już nie mogę znaleźć. Czy to w ogóle jest na tej miejscówce? Czekajcie. Ja to zobaczę. No tam. Gdzieś tam może jest ten safe.
Zobaczymy. Nie, no tu nie ma żadnego sejfu. Nie. Nie, no nigdzie go nie ma. Kurde. A i tak tu zostanę raczej, żeby... Nie, dobra, idę tam. Idę tu i dostanę fioletowego. Nie chce mi się iść na pociąg. Ani do budki, bo już mam fioletową pompę. To nie tu chyba. Ej, to tu powinno być. Ej, no nie ma tego. To dziwne. Gdzieś indziej powinno być. Ło! Nie, nie, nie chcę się tak marnować. Dobra. Typ. To jest chyba Snoop Dogg. Czy nie? Dobra, nie, to nie. Pa. Dobra, szukamy kolegi. No ja chcę się zaprzyjaźnić, no. Kurde, nie klikam. Dobra, nie, to nie, to spadam. Nara. Albo go załatwię. Dobra, leży. On miał złotą pompę. To ten. I leżymy. Leży, leży, leżysz. Nara. Nara kartoflu. To sobie wyrzucimy. I będę mieć double pompę. Dobra. Łatwo z nimi. Żeby znaleźć sobie kolegę w grze. Że po prostu jesteś i grasz i on chce sojusz z tobą. No, ciężko. Ciężko znaleźć. A oczywiście jak chcecie ze mną zagrać, no to napiszcie w komentarzu swój nick. A my tutaj szukamy kolegi. Ło! Jezu! Dobra, dawaj. Na pociąg. Strzeżcie się, siusiaki małe. A ja tu już będę czekać. Na dachu jeszcze. O, typ, typ. Pojechał.
Pojechał. Nie, nie, nie. Poczekaj, będę jeszcze w strefie? Dobra. Myślę, że zdążę przed strefą. Kurde. Ale stresik. Dobra, tam jest. Gdzie to jest? O, tam. I nic? Więcej? Aha. Ale kupę dostałem. Dobra. Rzucam. Już? Co jest? Łatwo? Panowie. Wąchajcie mi bobra. Leżysz? A my szybko musimy... I walimy. Dobra. A mamy to. Łatwo. O, jeszcze tam będzie babka. Dobra, lecimy do niej. Dobra. Idziemy do niej, idziemy do niej. Jeszcze skrzynkę tylko otworzę. Pójdziemy jeszcze do Snoop Dogga. Może on mi przybije. Bot mi przybije. A najpierw idziemy do Last Christmas. Siema. Elo, bratkowa. Za 400. Dobra. Uuu, ej, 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 nie, fajny dostałem lucik. Wezmę kostki lodu. Czy to, czy to? Nie, bo...
Last Christmas I've given you my heart. And the next day I to say. Dobra, już? Dobra, mam. Dobra. Dar wiatru, fajnie. Dobra, to ja lecę, pa. Czy jeszcze zahaczymy o chatkę Snoop Dogga? Dobra, zahaczymy jeszcze. Ej, Snoop Dogg! Przybijesz piąte? Przybij żółwika. Ej, Snoop Dogg. Nie? No dobra. Nawet Snoop Dogg mi nie chce przybić. To jest smutne. Dobra. Szybka potka. I wywalam stąd. Dobra. Tu sobie już. Kurde, nie ma samochodu, ale to powinien być u góry samochód. Albo w sumie może i nawet wygram tą grę. Fajnie by było, jakbym wygrał grę na odcinku. Jak chcecie zobaczyć, jak wygrałem na live'ie koronkę, to możecie zobaczyć live'a, chyba to był drugi albo trzeci. Czemu tu się nie chce? Gdzie tam katanowca, którego nie lubię? No chodź. Ja nie podchodzę blisko katanowców. Ła! Nie, drugi, kurde! Kurczę, szkoda. Dobra, to tyle widzowie w dzisiejszym odcinku. Myślę, że wam się podobał. I możecie zostawić subika, lajka i co tam chcecie jeszcze. A ja już muszę kończyć. Pa!